Artykuł 4. O wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa i Jego powrocie na końcu świata na sąd powszechny. Część pierwsza. Punkt 110. W co wierzymy przez słowa szóstego artykułu składu apostolskiego wstąpił na niebiosa. Przez słowa szóstego artykułu składu apostolskiego wstąpił na niebiosa, wierzymy, że Jezus Chrystus, gdy już dokonał i ukończył dzieło odkupienia, 40 dnia po zmartwychwstaniu własną mocą wstąpił do nieba z duszą i ciałem. Punkt 111. Co oznaczają dalsze słowa tego artykułu? Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego? Dalsze słowa tego artykułu, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, oznaczają wieczną chwałę Odkupiciela w niebie, gdzie Jezus Chrystus jako Bóg jest równy Ojcu, a jako człowiek posiada boskie dobra w stopniu wyższym od wszystkich stworzeń. Dodatkowo słowo siedzi nie oznacza tu położenia i kształtu ciała, lecz wyjaśnia to trwałe i stałe posiadanie królewskiej i najwyższej władzy, którą Jezus Chrystus otrzymał od Ojca. Punkt 112. W co wierzymy przez siódmy artykuł składu apostolskiego? Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Przez siódmy artykuł składu apostolskiego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, wierzymy, że Jezus Chrystus na końcu świata przyjdzie z nieba z aniołami swoimi, aby sądzić wszystkich ludzi, zarówno tych, których dzień sądu zastanie jeszcze przy życiu, jako też tych, którzy przedtem poumierali, a wówczas odda każdemu według uczynków jego. Niech ta nauka będzie dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Nie widziałeś wcześniejszych odcinków o katechizmie? Koniecznie je obejrzyj, by lepiej zrozumieć dzisiejsze treści i kolejne nauki. Drodzy słuchacze nauk katolickich, dziękujemy za wasze wsparcie i modlitwy. Każda z nich jest dla nas wielkim błogosławieństwem. Bóg zapłać za każdą pomoc i zaangażowanie, które pozwalają nam szerzyć wiedzę. Zachęcamy do komentowania, udostępniania i zostawiania łapek w górę. To nieoceniona pomoc w docieraniu do nowych osób i rozwijaniu naszej misji. Jeśli jeszcze nas nie wspierasz, rozważ przekazanie darowizny, a także wsparcie cykliczne, które pomoże nam planować przyszłe projekty. Linki do wspierania znajdziesz w opisie filmu. Zapraszamy również do zapisania się do nauk katolickich. Dziękujemy, że jesteście z nami. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.